To jestem ja, to jest mój kolega, a to jest wyspa, na której będziemy musieli przeżyć 25 dni. Co nas spotka, jakie będziemy mieli przygody, zobaczycie, oglądając ten film. Sam start był rewelacyjny. Mieliśmy kanion, gdzie znaleźliśmy dużo żelaza. Mi to starczyło na różne rzeczy, takie jak wiaderko, kilof żelazny oraz tarczę. A więc start był rewelacyjny. Dodatkowo zrobiliśmy bazę i domek wędkarski, który Wam zaraz pokażę. A zdarzyła Wam się taka sytuacja?
Nie da się.
Nie da się na łódkę usiąść! Następne parę dni było w miarę nudne. Mieliśmy wędkę, a więc jedyną rzecz, którą robiliśmy, to łowiliśmy, sadziliśmy drzewa, tynaliśmy drzewa i kółko. A więc pokażę Wam już fajną rzecz, czyli wejście do kopalni. Tak. A tam wydarzyła się rzecz rewelacyjna, czyli skok dla nas. Zobaczcie, jaki. Mam redstone, mam redstone.
Może się przydać do
Ale <clears throat> nie znasz zasady, że za redstone'em może być ten?
A znam, ale nie mam po prostu.
Za lapisem. <clears throat> Diaks!
Ile jeden?
Za redstone'em! Jednak to działa! 5, 6, 7, 8! Jednak działa ta metoda! 8 diaksów! Robić kilo?
A gdzie ty się wkopałeś?
Robię kilo. No tam, gdzie było zakazane dla ciebie, no. Patrz. Widzisz to?
No.
Patrz.
No.
Te 3 diaksy są dla ciebie.
Dzięki.
Diamenty! Diamenty, diamenty, diamenty. Dobra. Już i tak już jest na wyczerpaniu. Uff. Ale tylko 2. A nie, 3. Nie, 4. Dobra. Weź woda.
Dobra, udało mi się. Co? Dobra. 10 diaksów mam. Po powrocie z kopalni zobaczcie, jak wyglądała skrzynka ze surowcami.
Pyk. I pyk, pyk, pyk.
Następnego dnia też poszliśmy do kopalni. Halo, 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 halo. Lecz nic nie udało nam się zdobyć. Za to Karol coś zdobył. Karol zdobył też książkę z enchantem Looting, co pozwoliło mu założyć go na miecz, który zrobił z diaksów, które wydobyłem wczoraj. Czyli co? Na mieczyk, dawaj na mieczyk zrób sobie diaksowy, tak.
No, dobra, sobie mieczyk diaksowy.
Możesz sobie zrobić diaksowy mieczyk.
No daj.
Po nieudanej eksploracji kopalni poszliśmy do Netheru. Tak, zapomniałem wam powiedzieć, że Karol w międzyczasie też zrobił portal do Netheru. Lecz tam co się stało, to szkoda gadać. Prawie zginąłem.
Ale co niepotrzebnie brałem?
Jezus, Karol, 1,5 HP mam. Zgadnijcie, co ja po takiej tragedii zrobiłem. A. Uciekłem. B. Spaliłem się. C. Poczekałem prawie pół godziny, aż Karol mnie wyciągnie. Kto odpowiedział na C, ten jest geniuszem.
Widzę cię.
Cześć!
Siema.
Złapaliśmy włódkę zombie villagera. Oh my god, to zombie pod Lidlem. Chwilę później znaleźliśmy diaksy, z którymi, aj, tragedia. I co to? I co to jest, Karol? Następny! O, o! Nie kop mnie! Karol, Karol, stop! Stop, Karol! Karol, stop! Ej, no poczekaj, Karol, dogadajmy się.
Po wyśmienitej eksploracji diaksów zwiedziliśmy opuszczoną kopalnię, która była w pobliżu, zabijając sporo endermanów. Razem z lootingiem dało nam to dużo pereł, około 8, bo do końca nie. Zrobiliśmy przez następne dni akwarium dla żółwi. Wyglądało nawet spoko, jak na nasze umiejętności budownicze, a więc zobaczcie. Oto skończone akwarium. Napiszcie ocenkę, jak chcecie. Musiałem trochę poawczyć, a więc zostawiłem komputer i poszedłem zjeść. Tak, po to awczyłem. Przez ten czas, kiedy mnie nie było, Karol zrobił taką rzecz, że to wow. Zobacz. Dobra, i mogę już nagrywać, mogę nagrywać. Zrobiliśmy jeszcze wejście do różnych kopalni, które jeszcze nie były zrobione. I nastąpił koniec już dnia 24 i zaczął się 25, co wam też pokażę, ale najpierw chcę wam pokazać kopalnię.
Ja już jestem po prostu puść go, że postaw mi go dalej.
No puściłem.
Jest łatwo mi go tak pomóc.
Puściłem. Leci.
O, o, widzę, jest tutaj, jest.
Ale fajnie. No tak, bo ja tak siema.
Kurde!
<laughs> Co jest? Czy będzie druga? Już zaraz, za chwilkę będzie noc. Nieźle, nieźle to wygląda, co nie? Pamiętam, jak paręnaście dni temu mieliśmy...
Tyle wspomnień, jak mieliśmy te wędeczki i tak łowiliśmy i tak ciu.
<laughs>
I mnie zarzucaliśmy. Ostatnią rybkę muszę wyłowić w pierwszej części.
Ja też.
Ostatnia rybka.
Pamiętam, Karol, jak nie wiem, chyba 6 czy tam nie, 8 chyba dnia, nie wiem którego, albo i 5, nie pamiętam, prawda?
No.
Zrobiliśmy ten, że też widzieliśmy zachód słońca.
O, jest ostatnia rybka. Teraz ty jeszcze
Pamiętasz?
Pamiętasz, Karol? I nadszedł dzień 25, dzień ostatni. A zobaczcie końcówki dnia 24. To było prześliczne przeżycie dla mnie. A dla was może i nie, ale i tak zostawcie łapkę i suba, bo to mi naprawdę pomaga do robienia lepszych filmów, o wiele lepszych. A więc, no, dzięki z góry. Jeszcze 24 dzień, 25! Zobacz sobie F3.
Wow, 25.
Uuu. Ja cię. Tyle przygód.
Ostatni dzień.
Tyle przygód.
Jego już nie spędzimy na tej wyspie całego.
Trzeba na kraniec, trzeba iść na kraniec właśnie. Dobra. Musimy tylko się przedostać. Przedostać się za border. Dobra.
Chodź, daj, wsadzę, weź też do tego, weź mnie, weź pozwól mi. To trzeba postawić łódkę za borderem.
Nie. Masz. A nie, co? O, mam, jestem.
Daj, podjedź, podjedź, podjedź po mnie. Border drive normalnie.
Jesteś? Dobra, jesteś.
Jestem.
Uuu. Ej, nie, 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 nie.
Co? O kurde!
Co jest? Dobra, weź, damy modę.
Łódka mi się zatopiła za borderem.
Włączyliśmy game moda, żeby zobaczyć, jak świat wygląda teraz z góry. A wygląda... Zaraz zobaczycie jak. A poczekaj, weź wyłącz border, a później go włącz na chwilkę, bo muszę swoje itemy odzyskać.
Ale to się nie da tak, to musisz łódkę wziąć.
Poczekaj.
Mam.
Aha, mogłem wypłynąć normalnie łódką. Nie wiem dlaczego. Nie, nie płyń. A dobra, tak. Teraz zostawiamy je miejsce łódki. Okej.
Ej, ej, odkryłem chyba tajemnicę, popatrz. Odkryłem, jak zatopić łódkę, trzeba podjechać po prostu pod magmę.
Aha! Okej, dobra, chodź. A to tam była magma.
Ale tam nie było przecież.
Nie było magmy, no tamtym to był Bóg.
Ale dziwne, dobra.
Dobra, Karol, gdzieś... O kurde, jakie detonowiska. Patrz, chodź Karol do mnie.
Gdzie jesteś?
O, tu, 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 Karol, nad tobą, nad tobą. Patrz. Patrz, Karol, jak to wygląda. O, przybliż się na taką odległość, żeby wszystko było idealnie widoczne.
O kurde, tutaj jakieś zgliszcza po creeperach, ten kanion, ta trzcina cała, tutaj wszystkie te kopalnie, zgliszcza wszędzie.
O! Ja ci, jakie zgliszcza! Jakie to było ogromne! Tamte lodowce niewykorzystane.
No, jakieś części statku z kopalni piachu, nie wiem, jakieś zniszczone, zgrifowane rzeczy.
Tutaj ta trzcina.
Nawet zwierzątka się zachowały.
Ja cię. No, jakieś tam, ja ostatnią świnię jeszcze zabiłem. <laughs> Nieważne.
Jo, ten kanion, który nam uratował start.
No.
Te zgliszcza creeperów, to wszystko, wow.
Znaczy ułatwił. No. Jeszcze jakieś craftingi, jakieś ten, piecyki tutaj.
No, no, crafting, crafting, piecyk, crafting.
Wow. Dziękuję za oglądanie, widzowie, i do zobaczenia.